Witam serdecznie. Dzisiaj mam wspaniałego newsa dla wegan oraz dla wszystkich młodych ludzi, którym marzy się dożycie późnych lat w jako tako normalnym świecie, wolnym od klęsk, pandemii i wojen. Otóż Holandia, jako bodaj pierwszy kraj na świecie, odważyła się uderzyć w farmerów i zarządziła przymusowy wykup przez państwo oraz likwidację trzech tysięcy gospodarstw rolnych. Rząd zapewnia, że oferuje farmerom cenę wykupu wyższą od realnej wartości gospodarstw i że lepszej oferty już nie będzie. Oczywiście rolnicy jako bardzo liczna i silna grupa społeczna znani są z bardzo agresywnych zabiegów propagandowych oraz ostrych form protestu, często mieszczących się w definicji słowa terroryzm. Takie protesty znamy między innymi z Polski. Podobnie też protestują farmerzy w Holandii. Mamy standardowe wylewanie obornika na ulicę, blokady dróg, palenie siana i tak dalej. Politycy deklarują, że nie zamierzają ulegać szantażom. Dlaczego uważam tę wiadomość za przełomową i mogącą wprawić w optymizm największych pesymistów? Otóż dlatego, że dotąd, pomimo konsensusu naukowców dotyczącego katastroficznego wpływu produkcji zwierzęcej na stan i los naszej planety, to ten w najwyższym stopniu szkodliwy sektor gospodarki traktowany był jak święta krowa. Nawet na szczytach klimatycznych omijano ten temat szerokim łukiem w obawie przed niezadowoleniem mafii mięsnej czy mleczarskiej, które, jak wiadomo, korumpują rządy na całym świecie. I tu nagle kraj, który przełamuje temat tabu. Otwarcie przyznaje, że bez likwidacji ferm nie ma mowy o zatrzymaniu katastrofy klimatycznej. Mówią o tym i podejmują stosowne decyzje. Ogromne brawa dla Holendrów. Co więcej, Holandia jest drugim największym na świecie eksporterem produktów rolnych. Nie jest wprawdzie największym producentem rolnym, gdyż to mały kraj, jednak jest to kraj, który znacznie więcej produkuje niż sam konsumuje. Największym eksporterem są Stany Zjednoczone z wartością eksportu ponad sto osiemnaście miliardów dolarów. Wartość eksportu produktów rolnych Holandii to siedemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Na trzecim miejscu są Niemcy z wartością prawie siedemdziesiąt jeden miliardów dolarów. Mówimy tutaj o wartości, a nie wielkości produkcji.
A w przypadku Holandii w dużej mierze ta wartość jest zawyżona charakterem tych produktów i wysokimi cenami akurat tych produktów. Holandia jest oczywiście czołowym eksporterem kwiatów, które są dosyć drogie, pomidorów, papryczek. Inne źródło podaje inną wartość. Widzimy tutaj liczbę stu pięciu miliardów euro wartości holenderskiego eksportu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, także znacznie wyższa to jest wartość. Nie wiem, skąd wynika ta różnica, nie wiem, która wartość jest bardziej prawidłowa. Być może te wartości, które przed chwilą podawałam, to jest wartość eksportu netto, a to jest brutto. Być może, nie wiem i <laughs> raczej nie będę przeprowadzać dochodzenia, gdyż to nie o liczby tutaj chodzi. W oba źródła potwierdzają, że Holandia jest drugim największym producentem produktów rolnych na świecie. I chyba to nam wystarczy. Wspomnieliśmy przed chwilą Niemcy, są one na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o wartość eksportu produktów rolnych i także stąd dochodzą nas dobre nowiny. Otóż Niemcy planują wprowadzić prawo nakazujące, aby trzydzieści procent produktów rolnych spełniało normy produktów ekologicznych. Co to oznacza w praktyce? Że i Niemcy będą musiały zlikwidować dużą część taniej produkcji przeznaczonej na eksport, przestaną tak wiele produkować, prognozują, że z wielkiego eksportera netto zamienią się raczej w importera produktów rolnych. A skoro dwóch z trzech największych producentów produktów odzwierzęcych radykalnie zredukuje wielkość eksportu, może to radykalnie także wpłynąć na dostępność i wzrost cen tych produktów na świecie. Akurat w przypadku Holandii wiemy, że wszystkie te obostrzenia, między innymi likwidacja ferm, ale nie tylko, ponieważ innym prawem, jakie Holandia wprowadziła w roku dziewiętnastym, było to, że zakładanie nowych ferm mleczarskich, drobiu czy świń wymaga specjalnych zezwoleń, czyli są utrudnienia, są bariery wejścia, a w tej chwili jeszcze dodatkowo przymusowe likwidacje. Czyli jeżeli eksport Holandii się umniejszy, to raczej przede wszystkim należy założyć, że będzie on dotyczył eksportu produktów odzwierzęcych. Myślę, że możemy przyjąć, że nie będzie to dotyczyło kwiatów czy warzyw. Nie tak dawno opublikowałam newsa dotyczącego mięsa z laboratorium. Wielu Polaków zadeklarowało, że jeżeli nie są to skatowane zwłoki, tylko sterylny produkt wyprodukowany w etyczny sposób, to oni tego nie chcą. Nowinek dotyczących alternatywnych metod produkcji żywności jest znacznie więcej. Jedną z najczystszych metod jest produkcja białka z powietrza przy udziale bakterii.
Jak wiemy, wszystkie aminokwasy pochodzą z powietrza. Standardowo do produkcji białka wykorzystywany jest azot znajdujący się w powietrzu. W normalnych warunkach robią to rośliny. Ale nie tylko rośliny potrafią produkować białko z powietrza. Potrafią to także między innymi bakterie. I jest to jedna z technologii na tyle intensywnie w tej chwili rozwijających się, że białko z powietrza ma wejść do sprzedaży już za parę lat, jeszcze w tej dekadzie. Więc można inaczej, w bezpieczny sposób produkować żywność. Ale czy bez odgórnych regulacji rządowych, chociażby takich jak w tej chwili ze strony rządu holenderskiego, czy ludzie będą masowo sięgać po te produkty, korzystać z tych czystych i bezpiecznych metod? Czy wiecznie będziemy zakładnikami lobby mięsnego, mleczarskiego i farmerów, którym nie chce się nauczyć nowego zawodu, tylko wolą nas naciągać na swoje bezwartościowe, szkodliwe produkty? I to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce.